Finał 12. Edycji Tańca z Gwiazdami za nami, zwycięzcami okazali się Piotr Mróz i Hanna Żudziewicz. Drugie miejsce zajęli Magdalena Kajrowicz i Rafał Maserak. Z czego nie wszyscy są zadowoleni. Nie tylko ze względu na żonę Sławomira Zapały, która również pokazała, że ma talent do tańca, ale również z powodu Maseraka, który od dawna zasługuje na kryształową kulę. Odkąd program jest w Polsacie, jeszcze nie udało mu się jej zdobyć. Swoje ubolewanie wyraził również Jan Kliment i to w wulgarnych słowach. Dała to usłyszeć jedynie Magdalena Kajrowicz, ale wszystko zostało zarejestrowane przez kamery podczas transmisji na żywo. Tancerz postanowił przeprosić za swoje zachowanie za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jan Kliment musiał zmierzyć się ze sporą krytyką po swojej wypowiedzi, która brzmiała: CHJ im w dupę. No, ja pierdolę. Uznano, że było to bardzo nieeleganckie w stosunku do zwycięskiej pary. Tancerz umieścił na swoim Instagramie jedynie napis "Przepraszam" na czarnym tle i wyłączył możliwość komentowania. Resztę artykułu znajdziesz pod materiałem wideo, na Facebooku programu. Tuż po finale rozpoczęła się transmisja na żywo. Kamery uchwyciły Jana Klimenta, który podszedł do Magdaleny Kajrowicz i ją przytulił, po czym powiedział zaskakujące słowa. Nie oszczędził zwycięzców. Żona tancerza, Lenka Klimentowa, zauważyła, że wypowiedź została uwieczniona. Na nagraniu widzimy, jak wskazuje na kamerę, a słowa męża skwitowała jedynie krótkim o nie. Wszystko zaczyna się od 1 minuty 6 sekundy nagrania.